Pierwszy. Pierwszy.
Dobra, weź ściśnij, bo ci wpierdolę kreta w dupę i nie wiem, z nosem wleci.
Ej, słabo cię słychać, skurwielu pierdolony. Twój stary ma noże jak predator.
Wiesz co? Słabo tu było słychać wczoraj w nocy twoją starą, jak ją nieźle pchałem.
Zamknij mordę, bo ci kurwa jedzie z tej kapusty jakimiś kurwa schabowymi.
<laughs> A jest śmieszny spermochuj. No, zatkało cię tam, weź tu spojrz, bo normalnie zaraz coś ci powiem.
Kurwa schabowy jebany.
O, możesz mi ścisnąć, kurna.
Masz kurwa ryj jak ścisk dupy dinozauru.
Idź ty miętka fajko. Wiesz co, jak na ciebie patrzę, to jestem za aborcją jednak.
Twój sta twoja stara to jest kurwa rolnik, kurwa, nie? Kurwa to i twoją starą.
Wiesz co? Wiesz co? Idź się swoje pod koc, człowieku z takimi rzeczami. No ja, turlaj dropsa, kurna, weź tu spojrz, a nie siedzisz tam pod tą ławką i mi ciągniesz, no. Weź wstań, człowieku. O człowieku na kola, na kleczkach.
Kurwa, twoja stara kurwa.
No ładnie, o dobrze, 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 o dobrze, o, o, jak dobrze.
Twoja stara musi kurwa rzucać się pod kombajn, żeby ogolić twoje kurwa kłaki na piździe. Bo sobie kurwa schabowymi, schabowymi czesze go kurwa.
Dobra, nie dób w nosie, bo cię górnik skrzyczy, no człowieku, weź. Tu ropy naftowe jakieś, no, zło, nowe złoża, nowe, nowe złoża ropy naftowej odkryjesz.
Masz kurwa kakę na włosach, chuju.
Turlaj beret. No już skończyłeś?
Twoja stara jest kurwa, nie? Twoja rodzina, nie? Ogólnie twoja rodzina jest jak kurwa stado pająków, nie? Ponieważ kurwa twój stary <laughs> zasadził druta
Wiesz co, twój ojciec musi być niezłym kasanową, jak zapłodnił wszystkie psy na osiedlu. <laughs> Ja taki kurwa szczeniak się urodził, ja pierdolę. To normalnie jak ty masz ryj po prostu jak, nie wiem, jak ta katastrofa co była w tym, gdzie to tam było? A czekaj, jak to się nazywa? To na Ukrainie, jak to leci tam? Yy. Nie wiem, mniejsza z tym.
Kurwa jebane alienie.
Ojej, gadam z kosmitą czy z człowiekiem, bo już normalnie. Żal.
E, dobra, to teraz ci powiem taki tekst, nie?
No, mówiłeś coś?
Bo ostatnio widziałem kurwa twoją starą, jak kurwa jechała pociągiem w Telekspresie, nie?
Mówiłeś coś, czy to tylko gówno porwało?
A stary kurwa widziałem w familiadzie jak, jak kurwa rzepę rozrywał.
<laughs> Ale człowiek, ty normalnie, wiesz co, ja cię znam w realu i masz mordę jak Maciek z klanu. <laughs>
Ty kurwa masz taki, jesteś taki kurwa zielony jak Czesiu.
A Czesio? Czesio to ci na obiad wołają. Tak, Czesio, Czesio, do nogi, chodź, a mam.
Okej, panowie, może już koniec, bo tematy wam się lekko kończą.
Dobra, Becker, chodź tu.
Yy, słuchajcie, teraz, dobra, cicho już Barda, Hampel, Omadren, cicho już bądźcie.
Żal, się normalnie.
Grandiego chyba nie ma, także ja muszę przerwać. Yy,